Warto go zapamiętać, ponieważ no wiele, wiele lat czekaliśmy na budowę sali gimnastycznej. W końcu on przyszedł. Dziękuję bardzo serdecznie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie, tak jak Pan Dyrektor powiedział, spotykamy się dzisiaj, aby podpisać umowę i tak już oficjalnie rozpocząć tę ważną inwestycję polegającą na budowie sali gimnastycznej tutaj przy Augustowskim Centrum Edukacyjnym. Witamy wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie, w szczególności witamy Pana Starostę, Pana Piotra Rusieckiego, Pana Wicestarostę, Pana Wojciecha Jerzego Szczudło, witamy Pana Pawła Wnukowskiego, radnego województwa podlaskiego, witamy wykonawcę tej inwestycji, Pana Stanisława Niedźwieckiego, właściciela firmy Budrem z Augustowa. Witamy członków zarządu powiatu. Dzisiaj reprezentowany jest zarząd przez Pana Waldemara Jedlińskiego. Witamy serdecznie. Witamy też Pana Michała Kotarskiego, przewodniczącego Rady Powiatu i witamy Pana Mieczysława Sobolewskiego, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu w Augustowie. Witamy też radnego Pana Macieja Kaszubę. Witamy też przedstawicieli radnych Rady Miejskiej w Augustowie, panią Monikę Krupińską, pana Adama Chmielewskiego, pana Mirosława Chodeckiego, pana Zbigniewa Gąsiewskiego. Witamy pana dyrektora oczywiście, pana Grzegorza Augusewicza, dyrektora Augustowskiego Centrum Edukacyjnego, gospodarza tego miejsca. Witamy też panią wicedyrektor, która jest tu z nami, panią Urszulę Maksimowską. A cieszy nas też obecność przedstawicieli rodziców, w szczególności przewodniczącego Rady. Witamy przedstawicieli uczniów, bo to dla Was będzie ta inwestycja. I przede wszystkim też witamy przedstawicieli mediów. Bardzo cieszymy się, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Dziękujemy Wam za Waszą obecność. Witamy wszystkich i przekazuję teraz głos, proszę o zabranie głosu pana starostę, pana Piotra Rusieckiego.
Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj tutaj w dniu dzisiejszym na uroczystym podpisaniu umowy wykonania właśnie sali gimnastycznej przy Augustowskim Centrum Edukacji. Ta sala właśnie, tak jak tutaj było wspomniane, jest bardzo oczekiwana przez, myślę, już naście lat albo nawet więcej. Bardzo się cieszymy jako samorząd powiatu, że w końcu otrzymaliśmy dofinansowanie. Udało nam się też doprowadzić skutecznie do rozstrzygnięcia zamówienia publicznego w formule Projektuj Buduj.
Tą salę właśnie zgodnie z programem funkcjonalno-użytkowym będzie właśnie budować, wykonywać firma Budrem Stanisława Niedźwieckiego, lokalnego tutaj, lokalnej firmy budowlanej działającej na rynku od bardzo dawna. Cieszy nas też to z tego względu, że właśnie to jest jednak wykonawca z powiatu augustowskiego. Tak może co do szczegółów. Zgodnie z opracowanym programem funkcjonalno-użytkowym zakładane jest, że na parterze zlokalizowane będą sale gimnastyczne do sportów halowych, zapewniające pole do gry o wymiarach 20 na 40 metrów. Sala ma umożliwić gry zespołowe, tak jak gra w piłkę ręczną, siatkówkę, koszykówkę, unihokej. Bardzo taką nowatorskim rozwiązaniem też chcemy tutaj właśnie wybudować w tej sali też salę do squasha. Na pierwszym piętrze, na parterze będą też szatnie, prysznice, toalety i te ciągi komunikacyjne, winda dostosowana do potrzeb osób niepełnosprawnych. Na pierwszej kondygnacji planowana jest m.in. siłownia i dwie sale gimnastyczne. Na drugiej kondygnacji będzie też poddasze zagospodarowanymi przestrzeniami na potrzeby magazynowe. Wartość inwestycji wyniesie 11 354 868 zł, w tym udział środków pochodzących z Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych to 8 550 000 złotych. Nasz wkład, wkład powiatu augustowskiego to jest 2 804 868 zł. I teraz zgodnie z zapisami umowy, którą dzisiaj podpiszemy, w terminie 3 tygodni od dnia zawarcia umowy przedstawiona zostanie przez wykonawcę do akceptacji wstępna koncepcja architektoniczna. W terminie z kolei 7 miesięcy od dnia zawarcia umowy sporządzona będzie dokumentacja projektowa i uzyskane zostanie pozwolenie na budowę. Całość przedmiotu umowy wykonawca ma wykonać w terminie 22 miesięcy od dnia zawarcia umowy. Szanowni Państwo, przez wiele miesięcy od uzyskania wstępnej promesy ta sprawa budziła wiele takich emocji związanych właśnie z lokalizacją, ale też z jakby problemami związanymi z, powiedzmy, z problemami związanymi z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Chciałbym przypomnieć, że my obejmując w maju jakby Po wyborach właśnie nowy zarząd zastał właśnie taką sytuację, gdzie po prostu mieliśmy niewiele czasu, żeby zdecydować, w jakiej formie i w jakiej formule i jak to robimy. I podjęliśmy, ja osobiście w sumie podjąłem decyzję, że robimy to zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego obowiązującym w danym czasie, bo po prostu niby były szanse na to, że on zostanie zmieniony do 11 lipca, a ta data właśnie była taką datą, gdzie trzeba było do tego właśnie czasu ogłosić przetarg. No i właśnie podjąłem decyzję, że ta inwestycja będzie robiona zgodnie z miejscowym planem obowiązującym zagospodarowania przestrzennego. I co widzimy? Naprawdę było to słuszna decyzja, bo po prostu dzisiaj mamy, że tak powiem, rozstrzygnięty przetarg, wyłonionego wykonawcę. Mamy czas na to, żeby że tak powiem, tą inwestycję wykonać i po prostu też skonsumować otrzymaną dotację z Polskiego Ładu. Także chciałbym tutaj bardzo serdecznie podziękować w tym miejscu wszystkim osobom zaangażowanym. Poczynając, myślę, że tutaj właśnie od obecnego Mieczysława, który jest chyba największym orędownikiem tej sali gimnastycznej od bardzo długiego czasu. Wszystkim właśnie pracownikom, którzy są zaangażowani, którzy byli zaangażowani, którzy są zaangażowani tutaj w realizację tego przedsięwzięcia. Bardzo serdecznie tu chciałem podziękować panu też swojemu zastępcy, staroście, zarządowi, wszystkim, którzy tak naprawdę przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy właśnie mieć taką uroczystą chwilę podpisania umowy. Także życzę panu wykonawcy, panu Stanisławowi, żeby ten termin nie został zachwiany, żebyśmy nam dobrze tutaj współpracowało. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Zanim jeszcze umowa zostanie podpisana, poprosimy jeszcze tutaj do nas pana Pawła Wnukowskiego, radnego województwa podlaskiego. Też prosimy o zabranie głosu. Kilka słów.
Dosiądę. Szanowni Państwo, Panie Starosto, chciałem wyrazić uznanie za to, że dzisiaj ta umowa może zostać podpisana, bo Śledziłem od maja, jak wiele pracy poświęciliście temu projektowi, żeby można było go zrealizować i żeby pieniądze z Polskiego Ładu nie zostały utracone, bo otrzymanie środków to jedno, ale jednak zrealizowanie całej procedury przetargowej to drugie i za co bardzo serdecznie Wam dziękuję, że to się udało zrealizować. Program Inwestycji Strategicznych Polski Ład wprowadzony jeszcze przez rząd Prawa i Sprawiedliwości widzimy, że pomaga w rozwoju tych mniejszych miejscowości, poczynając od gmin, ale także przez powiaty i województwa, czego przykładem mamy dzisiaj tutaj właśnie budowę tej jednej z inwestycji strategicznej, a więc budowy sali gimnastycznej w naszej tutaj szkole technicznej należącej do Starostwa Powiatowego w Augustowie. Bardzo się cieszę, że te pieniądze trafiły, bo to przecież nie pieniądze tylko na tą halę, ale wcześniej też pieniądze na rozwój dróg, czy to powiatowych, czy gminnych, w bardzo dużej ilości tutaj trafiało. Było za to wielkie uznanie społeczne, bo się udało zrealizować wiele właśnie tych inwestycji powiatowych, ale także też i gminnych. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie skuteczni samorządowcy, którzy o te inwestycje zabiegali, jak radni miejscy czy powiatowi na czele z burmistrzem miasta Augustowa, ale także i z radnymi powiatowymi. Ojcem tutaj myślę, że sukcesu największym tej inwestycji to jest właśnie wiceprzewodniczący Rady Powiatu, pan Mieczysław Sobolewski, za co bardzo serdecznie panu dziękuję, bo te lata starań, o których myślę, że pan jeszcze tutaj powie, jak to wyglądało, nie było wcale takie proste, jakby się mogło wydawać, a całe szczęście udało się tą sprawę dokończyć i szczęśliwie będzie ta hala budowana, która będzie służyć dla uczniów tejże właśnie placówki szkolnej. Myślę, że tutaj młodzież będzie też bardzo zadowolona, bo po prostu takiego obiektu nie tylko w tej szkole, ale w ogóle w całym powiecie po prostu brakowało i tutaj właśnie ta dziura zostanie pokryta dzięki tej inwestycji. Mam nadzieję, że tutaj wykonawca stanie na wysokości zadania, uda się, tak jak pan starosta powiedział, choć myślę, że oczywiście przecież wiadomo, że to jest formuła projektu i buduj przy dużym udziale też starostwa powiatowego, przy tym także czynniku publicznym będzie realizowana, a więc jeszcze wiele takich uzgodnień zapewne pomiędzy firmą a starostwem przed wami, ale liczę na to, że szczęśliwie ta inwestycja zostanie dokończona. Cóż, powodzenia.
Dziękujemy bardzo. I poprosimy jeszcze o zabranie głosu też pana Mieczysława Sobolewskiego, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu, który, tak zostało już powiedziane, od lat o te inwestycje zabiegał.
Jaką wersję powiedzieć, dłuższą czy krótszą?
Z serca.
A z serca.
Krótszą, bo ty dłuższą, to długą.
Od pierwszej kadencji trzeba zacząć.
Tak. To możecie sfotografować. Bartosz Szypiński, żeby dobrze widział, bo potem muszę przekręcić. <laughs> Ale nie uraziłem sąsiad, co? Proszę Państwa, próbował będę krótko. Ja w tej szkole się uczyłem i jak sobie pamiętam, ta sala, co przy technikum jest ta mała sala teraz, to dla nas wtedy się wydawała bardzo duża, ale to tak na marginesie. Od końca zacznę. Ja dziękuję dla pana starosty Piotra Rusieckiego, że gospodarskim okiem podszedł do tej sprawy. Jak pan starosta wspomniał, było 2 miesiące na załatwienie tej sprawy, ale też muszę podziękować panu Jarosławowi Szlaszyńskiemu, który wprowadził to jakby do planu. Tak w skrócie tylko powiedzieć. I wspierał mnie w tym działaniu. Projekt sali gimnastycznej, widowiskowo-sportowej, to wtedy przegląd też dużo pisał powiatowy. Pan Bartosz jeszcze wtedy na chleb mówił inaczej. <laughs>
Już masz napisane.
Nie, ale dobrze żyjemy z panem Bartoszem. I przekonałem radnych w pierwszej kadencji, wspólnie z Waldemarem, radnym Waldemarem Jedlińskim, żeby budować salę gimnastyczną, żeby wybudować. Przekonałem wszystkich. I przygotowana była też projekt sali widowiskowo-sportowej. Wtedy byłem przewodniczącym Komisji Promocji Powiatu Kultury Fizycznej i Turystyki. I teraz, żeby przeskoczyć już z 2001 roku, przeskoczę do roku ubiegłego. Cieszę się bardzo, że zarząd, w którym też był pan Waldemar i pan starosta Jarosław Szlaszyński, interpolowałem w tej sprawie, zabiegałem, prosiłem innych radnych, żeby mnie tym wspierali. I nie wiem, czy o tym mogę mówić, bo to już jest zaraz taka intymna sprawa.
Spotkałem w lipcu tamtego roku Mieczysława Baszko na jednym ze spotkań takich uroczystych i podpowiedziałem jemu: Mietek, Mieczysław, bo z nim się znamy, a ponieważ trenowałem przez kilkadziesiąt lat piłkarzy Sparty Augustów, wspólnie z panem Baszko żeśmy się spotykali też w Sokółce. Poprosiłem pana Mieczysława: Mietek, pomóż wybudować nam salę. My jako powiat augustowski, jako organ prowadzący nie mamy sali pełnowymiarowej gimnastycznej. Wstyd! Ani sekretarze, ani burmistrzowie, ani kierownicy do tego tematu nie podszedł. No bo powiat to jakby taki wtedy, taki Jan bez ziemi, ale dużo się udało zrobić dzięki wielu osobom. I Mieczysław do mnie mówi w ten sposób. Mietek, przyślij mi pierwszy blankiet pierwszej strony. Udałem się do Małgosi, do pana starosty Szlaszyńskiego i do Małgosi. Małgosia, prześlij do pana Mieczysława pierwszą stronę. To był jeden dzień na załatwienie tej sprawy. No i potem chwilę poczekaliśmy. We wrześniu taki był zbieg okoliczności, że odbywały się na stadionie drugim LO zawody LZS-ów. Ale też Mieczysław zaprosił pana ministra Bortniczuka na tą uroczystość. Oprowadziliśmy jego, tu mam zdjęcie, fizyczne zdjęcie, jak pan Bartosz zechce, to pokażę potem. I inni też. Oprowadziliśmy po tym obiekcie i mówię, dobra. I mówi do swojego człowieka, który pisze, wpisz to. I proszę Państwa, i udało się. Jesteśmy tutaj. Ja cieszę się, że Augustowiak też wygrał przetarg, bo to też ważna sprawa i niech się wyrobi. Natomiast większość chcieliśmy, żeby ta sala, większość, bardzo dużo osób jest takich, którzy chcieliby, żeby ta sala była między bursą a budynkami mieszkalnymi. Na ten temat pan dyrektor może powiedzieć, że tam jest jakby najlepsze miejsce. Ale jest problem, może nie problem, no jest taki opór mieszkańców, niektórych mieszkańców. Myślę, że teraz technologia jest taka, że takie głośne rzeczy, stukanie bębnów nie będą przechodziły przez takie szyby, bo takie technologie teraz są. Bo w szkole numer 4 to technologie sprzed wielu lat.
Można powiedzieć tak, bo pan koncepcję, jakby koncepcja jest otwarta, bo można budować ją w zasadzie u nas wszędzie, nie? Myślę, że wybierzemy taką lokację, lokalizację bardzo dobrą. Będzie to połączenie najprawdopodobniej, gdyby jak jest planowana koncepcja, między połączenie ze szkołą, połączenie z bursą. Bursa, która też ma wielkie możliwości, a więc zgrupowania sportowe. Pieniądze będą, że tak powiem, wpływały do budżetu naszego miasta i powiatu. To taka wersja skrócona, więc myślę, że na teraz dziękuję. Kto to? O, ja nie chciałem tego powiedzieć. No i do roboty, tak? Ale tego nie chciałem powiedzieć. No takie jest słynne teraz słowo, do roboty. Ale ja to jestem za mały, żeby tutaj...
Pan Mieczysław od lat wszystkich dopinguje, więc to też ten doping przyjmujemy.
Dziękujemy? Tak jest. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze prosimy o dwa słowa pana Michała Kotarskiego, przewodniczącego Rady Powiatu.
Szanowni Państwo, ja króciutko, bo wiem, że przejdziemy zaraz do najważniejszej kwestii, czyli podpisania umowy, ale chcę powiedzieć, że dzisiaj mamy wielką chwilę dla powiatu, ale też wielką chwilę dla miasta Augustów, bo w imieniu pana burmistrza też Mirosława Karolczuka chcę podziękować dla zarządu powiatu, dla pana starosty za współpracę, bo ta współpraca od maja tego roku jest bardzo dobra, czego efektem jest właśnie to, że dzisiaj możemy się spotykać przy podpisaniu tej umowy, bo tutaj była współpraca Rady Miejskiej i Rady Powiatu. To jest pierwsza tego typu współpraca, ale szanowni Państwo, myślę, że następne już wkrótce będziecie Państwo świadkiem następnych chwil, które wspólnie będziemy mogli celebrować razem jako mieszkańcy powiatu augustowskiego w mieście Augustów. Nastąpiła zmiana planów w trybie ekspresowym, jeżeli chodzi o tą salę tutaj. Tak jak pan starosta powiedział, w maju byliśmy, że tak powiem, w punkcie wyjścia. Tak naprawdę trzeba było wszystko robić od początku. To jest praca urzędników starostwa powiatowego, to jest praca również urzędników miejskich, radnych miejskich, radnych powiatowych, to jest praca wielu osób przychylnych dla rozwoju Augustowa. To jest druga kwestia, to jest to, że mieszkańcy Augustowa i powiatu augustowskiego po szkole podstawowej nie mieli możliwości rozwijać swoich pasji sportowych. Te sale gimnastyczne w szkołach podstawowych istniały, natomiast szkoły średnie z terenu powiatu augustowskiego nie miały takich warunków. Więc otwieramy też nowe możliwości dla naszych najmłodszych mieszkańców do rozwoju naszych szkół i do tego, żeby sport w Augustowie mógł się rozwijać i żeby powiat augustowski stał się sportową stolicą Polski, nie tylko wodną, ale też dzięki tej hali sportowej też w sportach drużynowych czy w sportach indywidualnych. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za tą współpracę w imieniu pana burmistrza Mirosława Karolczuka, ale też w imieniu Rady Powiatu, i myślę też Rady Miejskiej. Myślę, że tych wspólnych dobrych chwil w tej kadencji będzie o wiele więcej. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo. I przystępujemy teraz już do podpisania tej umowy. Umowa została przygotowana i umowę w imieniu powiatu augustowskiego podpisuje pan Piotr Rusiecki, starosta augustowski, i pan Wojciech Jerzy Szczudło, wicestarosta augustowski. A w imieniu firmy Budrem umowę podpisuje pan Stanisław Niedźwiecki, właściciel firmy.
Parafijemy, nie parafijemy.
Ja też.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim Państwu za przybycie, w szczególności mediom. Serdecznie dziękujemy. I na zakończenie jeszcze pana dyrektora proszę o zabranie głosu, poprosił dwa słowa.
Panie starosto, szanowni państwo, chciałbym gorąco podziękować w imieniu naszych uczniów, mojej wspaniałej, naszej, przepraszam, wspaniałej młodzieży, która jest tutaj z nami, bo to wszystko jest dla nich. Ja mam nadzieję, że zdążymy jeszcze pobiegać, zdążycie wy przede wszystkim pobiegać na tym nowym obiekcie. Dziękuję wszystkim ojcom sukcesu tej inwestycji. Dziękujemy bardzo serdecznie.